I powinniśmy być live, ale nie wiem, czy mnie słychać, więc dajcie proszę znać. Jak widzicie, są dosyć utrudnione warunki, bo siedzę pod górą w sumie. Odpalam sobie tutaj na telefonie. <clears throat> Mam nadzieję, że internet będzie działał, bo może być słabo, jakby gdzie ja siedzę w ogóle. No. Witam was. No dobra. Więc słuchajcie. Tutaj patrzę, że trochę muli niestety. Dobrze słychać. Okej. Może mi się uda to jakoś naprawić, żeby było lepiej. No oczywiście 17 minut opóźnienia, jak to u mnie. Klasyka. Dobra, słuchajcie. Niestety, ale może być jeden podstawowy problem, że będzie... W pewnym momencie mogę stracić po prostu widoczność czatu. I będzie wtedy niemiło. Ale niestety telefon mam na wyczerpaniu, ale dobra, otworzę sobie to w drugim oknie. Dźwięk jak z dupy, no bo jest z dupy, właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, że jest z dupy. Dobra, zaraz przechodzimy już do pytanek. Tutaj widzę, że się zbieracie, kochani, więc... Dobra, słychać mnie dobrze, bo jakby mikrofon jest niepodłączony do komputera, a jakimś cudem odbiera, więc oszukałem system. I okej, więc... Zacina się bardzo. Ja mi pokazuje, że jest całkiem okej live w ten internet, więc to możliwe, że u ciebie, aczkolwiek teraz tutaj widzę, że też może trochę zacinać. Ale dobra, już nieważne, słuchajcie. Przechodzimy do Q&A. I pierw może zaczniemy od pytań od użytkownika TheMegaboy08. <laughs> Ja też kocham Modern Warfare. Modern Warfare to jest absolutny peak gier w ogóle. I najlepszy Call of Duty. I to nowe to jest absolutny peak. Grałem już chyba 3 razy, wszedłem to Modern Warfare, to z 2018. I to jest peak absolutny. I w ogóle mam całkiem ciekawą historię w sumie z tą grą, bo mega jarałem się na ten tytuł, jak gdyby ja i mój tata jesteśmy ogromnymi fanami Modern Warfare i w sensie tych starszych części, w ogóle Call of Duty, więc obaj mega czekaliśmy. No i zbierałem sobie tam przez ileś miesięcy kasę na to nowe Modern Warfare, bo tam 300 zł za grę, Jezus Maria, wtedy to jeszcze było super dużo.
Dzisiaj to niestety norma. I poszedłem sobie niestety do Empiku, no przepraszam, też sobie pluję jakby w brodę za to, że chodziłem do Empiku kupować rzeczy, w sensie gry. I kupiłem sobie, byłem taki dumny z siebie, ale jak gdyby była pewna komplikacja, ponieważ akurat wtedy pieniądze zostawiłem w domu i mój tata musiał zapłacić, więc powiedział, że on za to zapłacił i to jest jego gra. I musiałem później jeszcze zapłacić <laughs> jeszcze raz z tych swoich pieniędzy mojemu tacie. Powiedział, że jeżeli nie, to nie pozwoli mi grać i to będzie jego gra. <laughs> I później oczywiście się zemściłem i zrobiłem bardzo podobną rzecz z inną gierką, bodajże z Red Dead Redemption 2, bo to wychodzi w podobnym okresie. Także dosyć taka anegdotka ciekawa, dlatego też mam <laughs> dosyć zabawne wspomnienia z tą grą. Telefon. Siema Dawid. Siema Megaboy. Właśnie czytam pytania od ciebie. Więc tak, The Megaboy 08. Inspirujesz się jakimiś innymi kanałami na YouTube? Jak najbardziej się inspiruję. Jak gdyby nie raz już o tym mówiłem w sumie, że moją największą inspiracją są, muszę się podawać, bo mnie komar ugryzł. <clears throat> Zawsze w sumie mówiłem, że moją największą inspiracją są napisy końcowe, Bez schematu i Spoiler Included. Napisy końcowe i jakby wcześniejszy Comics Weekly, więc od razu też wchodzi, nie wiem, Łukasz Stelmach i Adam Antolski w to. Jak gdyby ja w sumie tylko tych twórców oglądam i dlatego też się nimi inspiruję. Jak gdyby to są twórcy, którzy bardzo wpłynęli na to, jaką jestem osobą i wiele mnie nauczyli, jak gdyby rozwinęli, wydaje się, mój światopogląd i jak gdyby ogólne postrzeganie sztuki, popkultury, więc no nimi się inspiruję najbardziej, się nigdy tego nie wstydziłem i wiele osób nieraz mi to wypominało. Ja też poznałem dzieciaki w tle. No to Oluś będziesz modem. Mogę cię zrobić później po live'ie modem. No, więc jak gdyby jak najbardziej inspiruję się takimi różnymi twórcami i zawsze jak gdyby biorę od nich różne... No, inspiruję się w zupełnie inny sposób. W sensie na przykład mamy Filipa z Bez Schematu, który jest najpiękniejszym człowiekiem na świecie i na przykład przy nim się inspiruję takimi bardziej rzeczami oskryptowanymi na przykład i jak gdyby, no jak na przykład mój esej o Breaking Bad, czy na przykład, no nie wiem, recenzja Left Behind, czy nawet, nie wiem, esej o Doctor Who. Ja właśnie takimi rzeczami bardziej oskryptowanymi to właśnie inspiruję się Filipem. Tak samo jeżeli jakby chodzi o takie... Nie wiem, jak to nazwać, na przykład jak zacznę streamować, to może zobaczycie.
O co mi chodzi? W przypadku na przykład Pawła ze Spoiler Included, no to inspiruje się od niego tym, w jaki sposób na przykład on robi materiały, jak one wyglądają u niego, nie? Jak gdyby formatami jakimiś się od niego też się inspiruje, jak gdyby CTSC jest bardzo zainspirowany na przykład takim raportem z walki o komiks, czy komiksowym Limbo. Muszę się podawać, bo mnie ten komar tak swędzi, Jezus Maria. <clears throat> W ogóle mam komputer na kolanach, więc mi jest mega niewygodnie. Ale tak, jak gdyby właśnie w przypadku Pawła, no to inspiruje się pod tym względem bardziej komiksowym. Jak gdyby to, jak on opowiada o komiksach, bardzo mi się podoba, jak on bardzo próbuje, on świetnie potrafi się jak gdyby streścić, co nie? No i też bardzo cenię go za tą merytoryczność i taką, jakby to nazwać, Paweł wielokrotnie podkreśla, że komiksy to nie są życie i to są hobby, nie? Ja bardzo to szanuję i bardzo mi się to podoba, jak gdyby ogólne jakby jego podejście do życia bardzo mnie inspiruje, nie? Jakby jego takie bycie trochę z boku tego wszystkiego, to mi się zawsze bardzo w nim podobało. No i ogólnie Paweł jest jednym z moich ulubionych twórców i absolutnie go uwielbiam. Dobra. A w przypadku napisów końcowych, no to od nich się to wszystko zaczęło. Im zawdzięczam całą moją pasję. No, wtedy jeszcze Comics Weekly, więc jakby taki ogólny zarys mojego kanału właśnie zawdzięczam im. Dobra. Co tam na czacie piszecie? Siema Kuba. Świat DC, z kim szykujecie kolejne anuale na Comic Stuff? No nie wiem, czy to mogę w sumie zdradzić. Jak gdyby mamy po prostu kilku gości, którzy już powiedzieli, że z przyjemnością by u nas wystąpili u mnie i u Kuby na podcaście. Więc po prostu wszystko w swoim czasie. Ale tych gości będzie sporo na pewno. Ale i teraz następny annual pójdzie w piątek. Później pójdą jeszcze 3 materiały, które mamy już nagrane. I później może będzie jeszcze annual. No nie wiem, jak gdyby musi, to ja i Kuba mamy to nasze popieprzone continuity i sami tego nie ogarniamy, co kiedy będzie, więc jakby nie wiem, Kuba na czacie, ty możesz po prostu coś napisać. <laughs> Dobra. Dalej The Megaboy 08. Polecasz elektroniczne czytniki do książek komiksów? Więc słuchaj, Kuba. Boże, Kuba. Spojrzałem na twój nick i powiedziałem Kuba. Jak gdyby, jeżeli chodzi o elektroniczne czytanie komiksów, to ja praktycznie wszyscy tylko tak czytam komiksy, nie? Jak gdyby to jest może, nie wiem, 70% mojego czytania komiksów są właśnie komiksy czytane cyfrowo. No i jedyne tak naprawdę, co tak mogę z czystym sumieniem polecić, to jest Marvel Unlimited, no tylko że niestety tam jest tylko Marvel. Jeżeli chcesz czytać DC, To już jest bardziej skomplikowana droga. W sensie takim, że mamy w DC ten problem, że DC nie ma takiego swojego Marvel Unlimited, co nie? I Marvel Unlimited jak gdyby jest takim, nie wiem, streamingiem dla komiksów, nie? Masz Netflixa dla filmów, to masz Marvel Unlimited dla komiksów Marvela. Płacisz tam sobie abonament, to jest bodajże $30 miesięcznie. Nie, to na złotówki to wyjdzie 30-40 zł miesięcznie. Ale mi ten komar swędzi, Jezu, mam takiego bąbla. I płacisz właśnie około 5 dyszek i masz dostęp do wszystkich komiksów Marvela, jakie kiedykolwiek powstały, z tym, że opóźnienie jest 3-miesięczne, typu komiks wychodzi w lipcu, to ty go dostaniesz w październiku. Jak gdyby jest to opóźnienie, no i to jest całkiem sensowne, ale prawdopodobnie jak gdyby w końcu z tego opóźnienia zrezygnują, bo ono stale się zmniejsza. Kiedyś było to pół roku, a dziś jest 3 miesiące, więc jak gdyby jest duża różnica. Więc Marvel Unlimited ja wam bardzo polecam, jest to świetna usługa, z której stale korzystam i dzięki temu mogę oszczędzać dużo pieniędzy i po prostu odkrywać dużo nowych komiksów, o których nigdy bym nie usłyszał, albo po prostu które nigdy by mnie nie zainteresowały, a tak tutaj no to mam po prostu wszystko w jednej aplikacji. Z DC mamy ten problem, że DC nie ma tego swojego Marvel Unlimited, przynajmniej nie w Polsce, ponieważ jest DC Infinite i to jest nowa usługa, która powstała w zeszłym roku bodajże. I z DC Infinite jest taki problem, że przestali przyjmować polskie karty kredytowe, więc nie ma jak płacić za to, więc niestety dupa. Ale słyszałem od różnych moich jakichś tutaj internetowych znajomych, Mateusz Popcornzilla mówił, że właśnie, że to DC Infinite to działa mniej więcej na podobnej zasadzie jak Marvel Unlimited. Boże, jak mnie to swędzi! Że to działa właśnie na podobnej zasadzie jak Marvel Unlimited, no z tym, że właśnie nie ma tego jeszcze w Polsce i z tym są pewne problemy. Dlatego, jeżeli chcecie czytać DC, no to Comixology jest jedynym rozwiązaniem właściwie. To się wiadomo, mamy jeszcze pewne inne strony, których może nie będę reklamował, bo nie wypada. <laughs> Niektórzy pewnie wiedzą, o czym mówię. I można gdyby torrenty takie komiksowe, <laughs> jeżeli to tak nazwę, jakieś pirackie strony. Ale to oczywiście nie są dobre warunki do czytania i nie jest to ogólnie wygodne, ani i średnio moralne w sumie. Dlatego jeżeli chcecie czytać DC, no to w Comixology. Z tym, że z Comixology jest taki problem, że kiedyś Comixology był absolutnie cudowną usługą, z której uwielbiałem korzystać i masę komiksów kupowałem na Comixology, bo Comixology jak gdyby to jest po prostu sklep internetowy, w którym kupujesz komiksy cyfrowe, ale to są komiksy za grosz. Na przykład ja, jak wychodził Daredevil Chipa Zdarskiego, jak się zaczynał się, to pierwszy tomik kupiłem za bodajże 5 zł, czy 4, więc to są dosłownie grosze i naprawdę jak gdyby Możecie tam zgarnąć masę komiksów za praktycznie pół darmo, bo Comixology non-stop miało wtedy jakieś zniżki i tak dalej. No z tym, że teraz mamy pewien problem, mianowicie Comixology zostało wykupione przez Amazon. <sighs> I coś ja mogę powiedzieć? Na ten moment Comixology jest nie da się tego obsługiwać, w sensie czytnik jest absolutnie beznadziejny. Jak gdyby ja nie mam praktycznie dostępu do mojej biblioteki. Ja wydałem no na całkiem sporo dolarów na Comixology i zaraz mi się wyładuje komputer, więc dupa. Wydałem całkiem sporo pieniędzy na to. A teraz jak gdyby ten czytnik jest tak źle zrobiony, że ja się nie mogę w ogóle wejść w moją bibliotekę, ciągle ja mam jakieś błędy i tak dalej, więc Comixology jest niestety, no bardzo się popsuło się przez tego Amazona. Mamy na przykład Scribd był, teraz już chyba Scribdu nie ma i Scribd był super, na przykład ja na Scribdzie czytałem The Walking Dead i V for Vendetta. I to jest w pełni darmowa aplikacja na sklepie Play.
Can you go? Our children are sleeping here.
O Jezu. Ała. Właśnie zostałem wygoniony z jakiegoś powodu, więc muszę zmienić miejsce mojego siedzenia. O. Tak, jakiś facet mnie wygonił, Boże. Usiądę teraz na innej górze i będzie git. Boże, jak tu jest niewygodnie. Tak, więc Comixology niestety jest mech, bardzo mech. Mister Ziemniak, jeszcze nie było twoich pytań. Mam hot usta, wiem. No i Discord. Na Discordzie również można czytać komiksy, więc jest okej. Comics Stuff to jest Olek, mój drugi kanał. <laughs> Dobra. Ogólnie zaraz prawdopodobnie live po prostu się urwie, bo wyładuje mi się komputer albo znowu ktoś mnie wygoni, bo już mnie przez okno ludzie na mnie patrzą. Jakieś dziecko chyba mają za jakiegoś, nie powiem już kogo. Ale tak, Comixology nie, jakby to jest jedyne wyjście, ale to jest takie mniejsze zło po prostu. Ewentualnie polecam jakiś serwer Discord, gdzie po prostu są jakieś fanowskie tłumaczenia do pobrania, ale to jakość jest często średnia.
3. Pasek na świadectwie był? Nie było. Czwarte pytanie. Masz jakieś oczekiwania co do nowego DCU? Z Dawidem Świat DC nagraliśmy cały półtorej godzinny materiał o tym, więc odsyłam cię do niego. Wyszła nam fajna pogadanka, więc... Tak, na 300 subskrypcji zrobię live tańca na róże. Pasek na dupie był, dokładnie. Ale w ogóle jak... Boże święty, jakieś dziecko na mnie patrzy. Czuję się prześladowany. Dobra, gdzie są jeszcze te pytania od Megaboya? W ogóle dzięki ci wielkie za serię pytań, bo są <laughs> całkiem fajne i wyczerpujące. Kim chcesz zostać w przyszłości? Jakiś konkretny zawód? Ja już mówiłem o tym, chyba na każdym Q&A dostaję takie pytanie. No ja bym chciał... I wyładował mi się telefon, super. Jak gdyby jeśli chodzi o taką moją przyszłość, to albo chciałbym iść na łódzką filmówkę, albo na filmoznawstwo, tylko nie wiem, czy wolałbym robić filmy, czy narzekać na filmy. Nie wiem, czy właśnie wolałbym robić, czy narzekać, jak inni to robią. To już zależy ode mnie i jak gdyby jedno z tych dwóch rzeczy wydaje mi się, że wybiorę, bo są to takie chyba dwa kierunki, które najbardziej by mnie jarały w sumie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Chyba ile ja mam jeszcze ponad 9% na komputerze, więc zaraz, słuchajcie, umrzemy. <laughs> Więc po prostu zrobimy kontynuację live'a. Ale okej, dobra. Dalej pytanie od Megaboya. Winiary czy kieleckie, dlaczego akurat winiary? I tutaj was zaskoczę, nie lubię majonezu i nie jem majonezu, bo mi nie smakuje. Proste. Ale jak już to winiary, bo częściej chyba ludzie, którzy jedzą majonez, których znam, kupują winiary, więc mogę powiedzieć, że winiary. Umiesz, lubisz rysować? Też na poprzednim live'ie na to odpowiadałem. Niestety nie umiem rysować, a lubić lubię, ale nie umiem, więc kicha trochę, nie? Ale zawsze chciałem się nauczyć. Gdzie jestem? Jestem na Chorwacji w Rovigno. Nie ignoruję ciebie, Bartuś, powiedziałem, że wiem, że mam fajne usta i że ty też masz. Tak, Oluś za mnie będzie rysował i będzie fajnie. Jak to nie będziesz mi... Bartek, wiesz co? Nie pokażę bicka do kamery, wstydzę się. Ale znam pewnego MB, który może pokazać. Okej, więc teraz pytania od Mister Ziemniak. Mój ulubiony ziemniaczek. 1. Budyń od Winiary, Gelwe czy doktora Oetkera. Ja tutaj cię zaskoczę, ponieważ według mnie najlepszy budyń ma Bellbake. W sensie to zależy też od smaku budyniu. Przykładowo, Winiary jest bardzo dobre, z tym, że problem jest taki, że oni mają już od razu słodzony budyń i to często czuć i po prostu ten budyń jest przesłodzony, ale na przykład waniliowy, śmietankowy od Winiarego smakuje świetnie. Boże, to dziecko ciągle na mnie patrzy. Czekoladowy też jest bardzo w porządku, ale jednak czekoladowy według mnie najlepszy ma firma Bellbake, ponieważ jest to taki najbardziej aksamitny budyń, nie? I jeszcze jak go dobrze rozmieszasz, no to już w ogóle jest bomba. Budyń doktora Oetkera według mnie jest najgorszy niestety. I Gelwe w sumie też dupy nikt nie urywa. A, jeszcze Winiary ma pyszny bananowy. A doktor Oetker chyba najlepszy budyń od doktora Oetkera to jest malinowy, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie zdejmę kapelusza. Bo twoje pytania były tak fajne, że chciałem na nie jak najszybciej odpowiedzieć. Tak, nie mogę zdjąć kapelusza, bo pod nim jestem łysy. Tak, jestem... <laughs> Vox napisała. Typowy wujek, który kryje swe włosy pod kapeluszem, bo łysy jest. To jestem literalnie ja. Dobra. Dalej, słuchajcie, mi jest tak niewygodnie. Popatrzcie, gdzie ja siedzę w ogóle. Patrzcie, jak to wygląda. Wiesz, jak mi jest niewygodnie? Jestem taki skurczony, bo miałem takie fajne miejsce, taka półka skalna, na której sobie siedziałem, a mnie gość wygonił, bo syna straszyłem czy coś. I teraz ten syn od początku live'a mnie podgląda, czuję się prześladowany. Dalej Mister Ziemniak. Ulubiona część Indiany Jonesa. Kocham Poszukiwaczy Zaginionej Arki. Kocham Świątynię Zagłady wbrew pozorom. Jest to film, który jak byłem mały, był moją ulubioną częścią i się jej mega bałem. Naprawdę ten film mnie straumatyzował. Z perspektywy czasu widzę jednak błędy tego filmu, dlatego nie jest on według mnie jakimś 10 na 10 najlepszym filmem na świecie. Ale teraz właśnie u mnie wygrywa Ostatnia Krucjata. I Ostatnia Krucjata to jest w ogóle perfekcyjny film. Widziałem go już milion razy i za każdym razem bawi mnie tak samo. I Ostatnia Krucjata według mnie też starzeje się najlepiej. Ten film ciągle wygląda świetnie. Ostatnio robiłem rewatch Poszukiwaczy Zaginionej Arki. Poszukiwacze Zaginionej Arki są wybitnym kinem, ale miejscami według mnie się trochę zestarzeli. W sensie czuć, że jest to starszy film, a w przypadku Ostatniej Krucjaty nie mamy tego uczucia starości i Ostatnia Krucjata dalej ogląda się po prostu genialnie. Jest to według mnie jeden z najlepszych filmów, jaki kiedykolwiek powstał. Także Ostatnia Krucjata według mnie zdecydowanie. A co czaty o tym sądzą?
Ej, Oluś, nie mów, że były słabe. Były bardzo fajne. Pokaż pachę. To na kamerce. Jak będziemy gadać. Nie wiem, Oluś, co to wtedy jest. Sean Connery top jak najbardziej. I Sean Connery przecież na planie ostatniej krucjaty był ile? W ogóle ile Sean Connery jest? To jest chyba 12 lat starszy od Harrisona Forda tyle. Tylko i na planie ostatniej krucjaty w ogóle musieli brodę farbować, coś takiego, o tym czytałem. Okej, i dziecko sobie poszło. Aczkolwiek Firana dalej się rusza, więc zaczynam się bać tak. Ponownie. Dobra. Mister Ziomek dalej. Jaki jest najnowszy zestaw Lego, jaki kupiłeś i jaki zamierzasz kupić teraz? Ogólnie u mnie z Lego jest tak, że ja nie mam pieniędzy na Lego, bo jest za drogie dla mnie. I więc po prostu tylko na jakieś święta okazjonalnie kupuję. I na przykład niestety przez ostatnie 2 lata może dwa zestawy Lego dostałem i obie to były na Boże Narodzenie. Na ten moment ostatnim zestawem, jaki dostałem, to było The Office z Lego i to było na święta Bożego Narodzenia. Jeżeli chodzi o takich, które planuję kupić, nie mam właściwie takiego, który planuję kupić. W sensie po prostu wezmę jakiś najładniejszy, który będzie mi się podobał. I tyle. Aczkolwiek chciałem tego to jest ta saszeta z Batmanem Michaela Keatona i chciałbym to. Mam 6% na komputerze, więc zaraz, słuchajcie, live się prawdopodobnie po prostu rozłączy. Ale dobra, jeszcze pociągniemy i będzie git.